Tam kurwa widzów, jesteśmy w tym strasznym, nawiedzonym lesie, gdzie ponoć kurwa jest pedofil. A nie, to ja. Gdzie ponoć giną dzieci. A nie, to też moja wina. Gdzie kurwa ponoć dzieją się dziwne, bardzo chore rzeczy. Nie, to akurat nie ja. Jest wiele bardzo dziwnych rzeczy w tym lesie, widzowie. Jak na przykład tamte kidy, które ciągle gadają. Nie mogę ich kurwa pokazać, prawa autorskie. Jakby co, to wideo będzie moim ostatnim. Bo coś mnie kurwa pewnie tutaj zajebie. Gigasad wiem. Wasz Filip. O kurwa mać! To chcą mnie już zajebać w lesie! A! Dziękuję wam widzowie za wszystko! Dziękuję widzowie. A teraz wasz Filip was kocha i się zżegna. Dzięki! Moi widzowie, jakimś cudem przeżyłem. Chociaż było ciężko. Ta brzydka, straszna kreatura, która mnie goniła przez prawie dwie minuty, w końcu odpuściła. Ale dalej te kidy za mną idą. I mój best friend, zwany jako Hosedodo, bardzo polecam jego kanał na Twitchu. Super materiały i wiecie, tak w ogóle, to jest zajebisty, ale to na kiedy indziej. Teraz musimy kurwa spierdolić z tego lasu, bo jak widzicie, jest grubo. Ten potwór może gdzieś cały czas tu być i próbować mnie zajebać. A zresztą spotkałem grupę bardzo atrakcyjnych dzieci tędy.
Tędy raczej.
Tędy. Które są, które są bardzo pociągające dupami.
Ty orientacyjnie idziesz, co nie?
Ale niestety nie miałem czasu na wiecie sami co.
Korzystaj z usługi.
Ej, nie przerywaj mi, Hosedodo. No więc tak. Obecnie nagrywam ten filmik dla potomnych i dla moich ukochanych widzów. Kocham was.
Jak będziesz miał.
Pierdol się, mam ich sporo.
I tak was jestem.
Więc tak, pamiętajcie. Jeśli mnie już nigdy nie zobaczycie na YouTube, czy na czymkolwiek, na czym to wrzucę, zawsze was kochałem. Byliście dla mnie jak rodzina, której nie miałem. Słyszycie te ptaki? To znak, że zaraz albo zginę, albo wrócę.
Albo lepszy przyjdzie, no.
W sumie też może być. Ta straszna kreatura, która mnie goniła, już se odpuściła, ale ciągle może być w lesie. Więc pamiętajcie, widzowie, jestem z wami. Kocham was.
I nigdy, nigdy, ale nigdy o was nie zapomnę. Jak widzi, jak chcecie wiedzieć, dzieć, Osłód właśnie znalazł ślimaka. O. Nagrywam trzeci filmik. Widzowie, udało mi się uciec. Potwora nie ma, chociaż las ciągle jest, jak można widzieć. Ale słychać samochody, więc jestem blisko ucieczki. Mój przyjaciel Hoshut jest też ze mną, więc uciekliśmy razem. Potwora nie ma już od paru minut. Ale jak się okazało, śledził nas przez ten cały czas. Bo czuliśmy czyjąś, czyjąś obecność. Albo to był właśnie potwór, albo te kidy, co za nami szły. Nie wiem.
To mogło być wszystko.
Racja, nawet twój stary.
Nawet on.
No więc widzicie, wszystko jest możliwe, ale wy możecie obstawiać w komentarzach, co to było. Kidy, potwór, czy stary Hoshuda. Więc pamiętajcie, zostawcie lajka, suba, komentarz i właśnie obstawiajcie, co to mogło być. A my wam odpowiemy my w następnym odcinku. Więc dzięki widzowie. Jesteście super, jesteście zarąbiści. Arrivederci i adio. Przez najbliższy
Tu Hosedodo. Niestety, muszę się pożegnać z moim jedynym przyjacielem. Nie, nie jedynym. Moim dobrym przyjacielem, Ślimakiem. Bo ta pani nie chce, nie chce go mieć.
Takie gotuję na obiad.
jebany.
Nie dam. Nie, nie. Żegnaj. Masz wodę.
Daj mi to coś dotknąć.
Nie! Nie, bo jeszcze go zniszczysz. Nie!
Ona wie, że kocha ślimaka mocniej niż ją.
Szybko. Szybko. Póki jeszcze można. To było niebezpieczne. Żyj, poznaj miłość swojego życia. Miej dzieci. Miej dużo dzieci. Żyj. Nigdy o tobie nie zapomnę. Żegnaj.